Cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym rozruszniku porannym. Mam nadzieję, że jesteś wyspany, gotowy, jest szklanka wody, bo zaczynamy z rozrusznikiem, a dziś się będzie działo. Zaczynamy sobie z pozycji klęku podpartego, ale tylko 4 punkty podporu, czyli kolana są w powietrzu i przechodzimy z podporu przodem do podporu tyłem. Ha, jestem pewien, że będzie trzeba powtórzyć ten rozrusznik dzisiejszy i zrobić dwie, a nawet trzy serie, jeśli masz czas. Zachęcam do tego, bo to ćwiczenie jest dość trudne. Obczaj sobie to na spokojnie, nie ma sensu, żebym tutaj tłumaczył cokolwiek. Musisz obczaić i zrobić dokładnie tak, jak robię to ja. A nawet lepiej, bo na pewno stać cię na to, żeby to zrobić po prostu lepiej. To, na co zwrócę wam uwagę, na co tobie zwrócę uwagę, to to, że odrywam lewą rękę i prawą nogę, przekładam je i później jakby druga strona, więc cały czas idę sobie po przekątnej. Nie jest tak, że lewa ręka, lewa noga, tylko zawsze po przekątnej, pamiętaj. I robimy sobie raz na jedną stronę, raz na drugą stronę przez minutę, a tak naprawdę zostało jeszcze 5 sekund, 4, 3 i zaraz będzie przerwa. Dobra, jeszcze taka szybka informacja, a dobra, to będzie za chwilę, to powiem przy kolejnym ćwiczeniu, bo kolejne ćwiczenie jest znane, to wtedy powiem, a to jest fajne i ważne i więc to za chwilę. Dobra, jeszcze 5 sekund, ty się przygotuj, będziemy jechać z zdechłym robakiem, więc ręce idą do góry, nogi idą do góry i po przekątnej idzie lewa ręka do ziemi, prawa noga i tak na zmianę. Pilnuj napięcia brzucha, nie pozwól, żeby brzuch tam leciał do przodu, prawidłowa relacja żeber do miednicy. Mówiłem już o tym kilka razy, więc nie będę się powtarzał, na pewno jesteś z nami regularnie, więc kojarzysz i wiesz, o co chodzi, a jeśli nie, no to trzeba nadrobić. Dobra, co chciałem napisać? Dostaję mega dużo pozytywnych komentarzy od osób, które tutaj trenują z rozrusznikiem porannym. Serdecznie dziękuję. Po prostu jak sobie czytam te wasze komentarze, to mi się chce pracować, chce mi się działać i napędza mnie to do działania. Tak jak te rozruszniki napędzają was, tak te komentarze napędzają mnie. A zdarza się jeszcze, że dostaję maile od osób, które niedawno się dowiedziały w ogóle o mnie i o moim kanale, bo ktoś z was polecił znajomemu: ej ty słuchaj, Bugański robi fajny rozrusznik, wpadaj. I takie osoby przychodzą i okazuje się, że im się podoba i zostają na dłużej. Bardzo serdecznie dziękuję. Dobra, minuta minęła. Już kończę. Bardzo serdecznie dziękuję za to, że polecacie dalej.
Po prostu jestem wdzięczny, ekstra. O to mi dokładnie chodzi, mogę się dzięki Wam rozwijać. Jeszcze 4 sekundy i jedziemy z kolejnym ćwiczeniem. Tym razem zdechły robal, ale odwrócony, więc startujemy z klęku podpartego i po przekątnej lewa ręka, prawa noga pracujemy sobie do wyprostu. Na co trzeba zwrócić uwagę? Neutralne krzywizny kręgosłupa, brzuch napięty bardzo, bardzo mocno. Chciałbym powiedzieć, że jak jasno, ale być może oglądają nas dzieci, więc tak nie powiem. Brzuch napięty bardzo mocno. I gdy noga się prostuje, to poślad również się bardzo mocno napina i pracujemy sobie ręka, noga, ręka, noga po przekątnej. Gdy ręka idzie do góry, staramy się właśnie napiąć mięśnie pleców, ale się w nich nie wyginać. 30 sekund minęło, ty sobie możesz pracować 3 powtórzenia jedna strona, 3 powtórzenia druga, 3 jedna, 3 druga. Cały czas pracuj, głowa na przedłużeniu kręgosłupa, upewniaj się, że napinasz brzuch. I z pełną kontrolą wzmacniamy sobie tutaj mięśnie grzbietu, wzmacniamy także brzuch i pracujemy nad stabilizacją centralną, więc jeśli dużo siedzisz, jeśli cię bolą plecy, jeśli masz problemy tutaj z odcinkiem lędźwiowym, to warto robić to ćwiczenie. Minuta minęła, 15 sekund przerwy i kolejne ćwiczenie będziemy zaczynać z pozycji siadu rozkrocznego. Im szerzej, tym lepiej, ale pilnuj tego, żeby siedzieć z prostymi plecami. Siedzimy na guzach kulszowych, czyli na takich dwóch kościach charakterystycznych. I teraz co robimy? Podnosimy sobie jedną nogę i podciągamy piętę najbliżej poślada, jak to możliwe. I teraz jest to świetne ćwiczenie mobility na staw biodrowy i warto po prostu robić, szczególnie też dla osób siedzących albo dla osób, które biegają, to to ćwiczenie będzie bardzo fajne. Zwróć uwagę tutaj na to, żeby tą piętę dociągnąć pod sam poślad, a równocześnie staraj się nie wyginać zbyt dużo w plecach. Oczywiście jeśli byłoby zbyt ciężko, to możesz się podeprzeć ręką za sobą, bo zdaję sobie sprawę, że może to nie być jakieś tam najprostsze ćwiczenie, no ale co, no wkręcamy się powoli i jest coraz mocniej z odcinka na odcinek. Jeszcze 20 sekund, ty sobie cały czas pracuj, ja jeszcze pokażę bokiem, to będzie widać, co się tam dzieje z moimi lędźwiami. Pewnie powinny być trochę bardziej wyprostowane, no ale tak, no pan trener też idealny to nie jest. Ale próbuję być. <laughs> To najważniejsze. <laughs> 3 sekundy do końca i będzie tyle. I jeszcze będziemy lecieć z jednym ćwiczeniem. Dobra, 15 sekund przerwy. 10 sekund. Tak strasznie wam dzisiaj nadziękowałem, ale naprawdę jestem wdzięczny, bo fajne rzeczy się dzieją. Fajne rzeczy. Dobra, ostatnie ćwiczenie. Przysiad, wyskok. Nic więcej nie mówię. Szeroko pracujemy kolanem. Pięty leżą, całe stopy trzymają się ziemi. Robimy przysiad i w tej ostatniej fazie delikatnie się odbijamy, ale tak delikatnie, to nie musi być wysoki wyskok, nie budź sąsiada, nie budź dzieci, nie budź żony, męża, tylko delikatnie jak ninja na paluszkach podskakuj. Jeszcze 35 sekund.
I jeszcze 30 sekund. Ja jeszcze bokiem pokażę, będzie widać, co się tam dzieje z plecami. Generalnie tam mi się miednica troszeczkę zawija, ale to nie szkodzi, bo jak się wykonuje przysiady bez obciążenia, to nie jest jakieś tam karygodne. Pracujemy sobie jeszcze kilka powtórzeń. Jeszcze 10 sekund. Ty cały czas pracuj, a ja powiem tyle, <laughs> że dziękuję, że jesteś i że ćwiczysz do samego końca. Mam nadzieję, że czujesz już poprawę wykonując te ćwiczenia regularnie, że masz lepszy dzień, że masz lepsze samopoczucie, że lepiej czujesz swoje ciało i że po prostu jesteś w lepszej formie. A właśnie o to chodzi, żeby być w lepszej formie po to, żeby później w życiu robić fajne rzeczy, <laughs> gdy się ma czas wolny. Dzięki wielkie za obejrzenie materiału do samego końca. Trzymaj się i na razie.